Już od...
Ja wszystkim z tej strony Niedziel, jestem spóźniony o minutę, ale gramy. I dzisiaj gramy trzy na trzy, ze mną Rahl i Lelek.
<laughs> Siemanko.
Dobry. I gramy sobie w Ligę Legend trzy na trzy. I to jest yy, taka seria to będzie. I będziemy sobie tutaj wbijać jakieś elo.
Level, I suggest
Aktualnie jesteśmy w Unranked siedem yy, i ani jednej gry nie graliśmy.
in the name of Demacia, I will punish you.
No, także tyle.
Dobra, wpierdalamy się. Lelek.
Wyjdziemy.
Lelek.
No, widzieli nas.
No chuj. Pomóżcie mi z ich tutaj, z duszkami.
O której to się respi?
Right decision.
Ja na G P.
Co padł?
Shit!
No i giń.
Shit! The place!
I love it when a plan comes together.
Panowie! Plus! Lelek!
No co ja?
Kurwa, place'y!
I will report you, my friend.
Focus on the battle.
Dobra, wziąłem im dużego wilka, Worf.
No, no chłopie, najlepiej.
Prosta fraga. A, Z X tylko.
No, Ziggs, Niedziel gra na Ziggsa, no problem.
Weź to wstaw na face'a, bo ja chcę widzieć, jak to, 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 ten. Oddał First Blooda.
Co mam, co mam wstawić na face'a? Ja, ja nie nakamerowałem, jak oddał. Ja, ja, ja tego, ja nie kameruję, jak oni fragują. Dobra taktyka chyba, nie?
No. Co z oczu, to z serca.
Patrz jaki, patrz jaki Romeo.
Patrz!
Going.
Drużyno! Proszę o skupienie.
Right decision.
Lelek, ale nie daj w najtrzecim poziomie.
No, i gdybyś oglądał mój poradnik, to byś wiedział.
Plus.
On dostałby kół, a weź odblokuj ołtarz.
On, oni to wzięli.
No wiem. Ja, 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 ja plusika chciałem po prostu.
Znaczy poszedł, no. Jaja to wiesz, to jest taki zawodnik, jak ja, Jaja Toure się nazywa.
Manchester City.
No.
O P.
I'll look into it.
Jaja w górę tak zwany, ofensywny. Tu, tu poszedł gdzieś woli piesio.
No jest tu u mnie, kurwa, skurwiel jebany znowu.
Giń!
Niech wypieprza.
Ja idę te, bo tam Zixor idzie.
Ja pierdolę, jeszcze z X, no chuj. Lelek, są tutaj, masz życie, nie masz życia. Uciekaj stamtąd, bo idą.
Banish the shadows.
Dobra. Chyba już ucieknie. No. Łatwo.
I never think about losing. Stay positive.
Spieprzaj!
A, się przejdę do ciebie.
Ale nie wiem, czy musisz.
Going.
Ale on chce.
Okej.
A ja też wejdę. O, są. Witam panów.
On ma pasywkę.
Co?
To było z Xa.
A.
Czekaj, bo jem chipsa. O.
Sorry, splashowałby.
No spoko, przecież nie, nie ten.
Chodź tego zabiję, bo nie ma flesza. Nie ma flesza.
Nie mam, nie mam many. Pójdę po plusa i ci wpadam.
Right decision.
Nie mam samonerów. Ale mam chipsy. Worf.
Powiedz, jak się pokaże.
Nie, to teraz nie.
Kto się pokaże?
I'll look into it.
Oni żyją.
E, <laughs> no żyją.
To tak trochę, mój przyjacielu, wiesz.
Eee,
Dżadża zbyt głęboko byś wsadził.
a ja lubię wstać głęboko. Dobrze o tym wiesz.
<laughs> No dobra, no to... I czemu ja o tym wiem?
No a jak to nie?
No nie wiem.
No jak to nie wiesz?
To już...
Tylko twój brat mi mówił.
To już wiem.
<laughs> Przepraszam, Jakubie.
Eee, on i tak tego nie <laughs> ogląda pewnie.
Ja mu wyślę. Mam go na Facebooku, to ja mu wyślę.
Taki fame.
No stary. Znaczy to on mnie ma na Facebooku. <laughs>
<laughs> Tylko kto kogo zapraszał?
Przestań, Michał, bo zaraz normalnie jest, będziesz bobem.
<laughs> Już jestem.
No a nie. O, luju! Dobra, ginę.
No ja nie mam H P, żeby ci pomóc. Chyba że jak zostałbym mu rzucił.
Nie, oni mi dali.
LOL!
Nie fiduję przez was!
Uważaj tam, Lelek. Lelek. Oni są w naszej dżungli, kurwa.
No czemu się zaga...
Dobra, kameruję.
Jak da się wziąć? Aj, gdy, gdybyś miał Q.
I'll look into it.
Ja fiduję. A nie, nie ja, ale Lelek ma kile, kur... A ja mam farmę, no dobra.
Ty, od ołtarza dostałem dwieście dwadzieścia.
Right decision.
Od ołtarza?
<laughs> No.
No go do ołtarza.
<laughs> To pisało ołtarz dwieście dwadzieścia. czternaście procent.
No spoko.
No, no, kurwa.
Na propsie.
No i Hanka.
Ołtarze O P. Zaraz ci wpadnę na tego, tego.
Nie, bo zaraz mi woli piesio wpadnie.
Znaczy, mówiłem do Lelka.
No.
A, bo zajdę z drugiej strony. Jakiś snipe?
I love it when a plan.
O, woli piesio. Woli pies. Snipe. Ulti. Tutaj. Zonujcie, zonujcie. Ja będę przejmował. Dobrze.
O luju, myślałem, że pójdzie. No dobra, mniejsza o to.
Bo on tu dużą bombkę rzuci i możecie zabić, czy nie?
Mam dwa global ulti tej.
Tak, kurwa globale.
No stary, przecież mają tego, bombę tego i tego i gangplank.
A, oni mają, ja usłyszałem, że my mamy. I tak, kurwa, co?
I ty stary retarded, I will report you.
I will report you.
No, no you are so fucking...
Negative, ne negative fucking you.
No dobra, ty jesteś assisting enemy team i tyle. <laughs> Pogadane. Coś jeszcze masz na swoje usprawiedliwienie? I przyjąłem bombkę kolejną, kurde, idę po tego, bo... No, dobra, nie idę.
Poszedłeś? W luj.
Bestio? Wiem, gdzie mieszkasz.
Nie. Nie wiesz.
Wiem.
Nie znasz ulicy.
No to se wpiszę u Krzyśka na G P S-ie, gdzie mieszkasz i będzie. Idą do mnie.
Dobra, idę też do ciebie.
Bo Krzysiek wie wszystko na tym. Hołowczyc taki tak zwany.
O, woli misio.
Bijesz się z nim?
Mhm.
Łap tutaj ofensywnego shielda. Oluju. Dobra.
Lighting away.
O kurde.
Się wpierdolił.
Nie, nie zdążyłem bariery, ale zabiję.
Oho! Going ham!
Nie zdążyłem barierę, tak ten przeżył. Lipa. No i czemu jak zabijasz, jak ja nie kameruję? Niedziel. Zły kamerzysta.
Kamera tu strong.
Kurde, nawet chipsów zjeść nie mogę.
I love it when a plan comes together.
King Spree!
Czego to nie chce tańczyć?
No bo muszą chyba dwie osoby.
Trzy.
Dwie!
Chyba trzy.
Dwie!
Okej.
No. Nie ucz ojca dzieci robić.
Ty, ale poprawili to pająko, nie miał takich kolców z tyłu.
No tak. A nie, tutaj nikt mi nie pomoże z nim.
Tak, trafiłem.
Bo tam woli miś będzie wszedł. Chodził.
No co ty stoisz jak widły w gnoju, stary, na środku stanąłeś?
Chyba. Pomogę.
Okej.
A mnie nie ma, stary.
Jakieś ulti?
Masz.
<laughs> No, no i dostałem.
<laughs>
Ja muszę się ogarnąć.
Jak, jak miał ulti, to bym się z nimi bił, ale nie.
O, dostałeś.
Kurde. No i znowu nie kamerowałem.
A nie będą puszczać tego bota, czy nie?
Nie.
Dlaczego oni nie puszują tego bota?
Bo idą na Darka.
Tylko że Darek im wpierdoli.
Nie.
<laughs> Ja mam ulti. <laughs>
No dobra, przecież Darek jest retarded champion.
No tak, dlatego powiedziałem, żeby go pikował.
Retarded champion.
Mam cię, szmato.
Mów, że zabijasz. <laughs>
Plusa mi zabierz.
No wiedziałem.
Nie będę zabierał. Niech se Gangplank weźmie, bo ma mało H P. No co, trzeba się dzielić.
Ale on ma jabłuszko.
W dupie mam jego jabłko. On mi potem da gryza. To jest taki trochę Putin. Nie mam D M G. No to taki ofensywny ten poleciał. Daj no, daj no. Dziena.
O, znalazłeś mi się.
Mam tam iść pomóc?
No. O shit.
Co cię tak styrali?
Ja, ja tam idę.
No to stary, to żeś puścił tą erkę.
A że skakał jak sarenka.
Jo.
Dipsy, więcej dipsów. Please.
Trinity składasz?
Ale
No, no.
nie powiem, że nie.
Ej, ale kombinacja Xin Lux to chyba nie było najlepsze, co Michał mogliśmy zrobić.
Nie, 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 o tym nie pomyśleliśmy.
No.
Ja wczoraj tak miałem, ale grałem Xidem i Jinx strzeliła ulti, chłopie miałaby tripla, tylko ja rzuciłem ulti, żeby ich od, od ciebie odepchnąć. <laughs> Tak przeleciało obok nich, a tak przed nim, przed tą rakietką się odepchnąłem.
I tak Lelek przegrywa gry rankingowe.
No i przez Flame.
No zostaw mi no. Many nie mam, o ty chamie.
Eee, pany. Nie pany.
Oj, jaki po...
A, jeszcze Zixi, tak?
No.
Czekaj, przejmuję im ołtarz.
Przejmuję im ołtarz.
A może jednak nie? Łap go.
Czym? Cooldown.
Cool.
No i teraz złapał. O, ci wypizgnął.
Niczym nie trafiłem. Dobrze, Niedziel.
Nie, krwotok.
Dobrze!
<laughs> Mówisz i masz. Robimy go?
A Elixir...
Robimy go?
No, w sumie. Wybejtuj, ja stoję tutaj.
Papie. Calculated. Bierz ołtarz.
Wybejtowany. No idę.
Ale dostał luja ogłuszacza. To laser go nie, nie trafił, ale, ale zabiłem.
Ale im... <laughs> Ale mówię, wybaliśmy im teraz.
A jak mi się, jak mam blask włączony i użyję ulti, to mocniej, więcej zwalnę?
Nie.
Sam jesteś blask. Co to w ogóle jest? Blask.
Ja też kurwa wytypy.
Co to kurde jest?
No ja mam po polsku. No to, to ten, ten niebieski ciutek.
Blask. Jak mam blask włączony?
Co mam?
A ja myślałem, że o flasza mu chodzi.
Nie, flash to jest błysk.
Aha, sorry.
<laughs>
Fuck off.
Nie wiem.
Blask. Co to jest? Blask.
Uj, o chuj.
Dobra, mam tytuł odcinka, nie? Blask luj, dobry.
Blask.
<laughs>
Blask, luj, dobry chuj.
Blask, Lelek blask. Dobry, polecam.
Eee, kurwa. <laughs> Teraz jebał.
Ale dodupił teraz, nie? Ja pierniczę. <laughs> Blask.
Blask. Blask stary to wiesz, to możesz dostać jak tego.
Las.
Nie będziesz widział, jak luja ogłuszacza dostajesz, to będziesz miał przed oczami blask. <laughs>
O chuju.
Fuck off, bitches.
Bitches.
Chodźcie na pająka, nuby.
Dobra, idź tam blask, a nie.
Dobra, chodź, pierdolę temu pająkowi, z blaskiem będziesz bił więcej.
Wychodzę.
Plan comes together.
O nie wiem.
Blask dobry. Ja, stary.
O chuj.
I polska wersja jest dobra.
No weź to tankuj!
Blask.
O chuj.
Ale odpal blask. Będzie lepiej. Lepszy damage będzie.
Rozjebał, rozjebał, kurwa.
Blask dobry, naprawdę. Polecam.
Spierdalaj.
Dwa na dziesięć kappa.
Blask. O luju.
Kap, kapa srapa dziesięć na dziesięć.
A, ej, a co to jest ten blask?
O chuj.
Który, co to jest ten blask?
Oni, o Shin, Shin.
A to, to jest blask?
Tak. <laughs>
Nie wierzę.
Zaskluj pompa w chuj. <laughs>
Lelek, a ten blask dobry? <laughs>
Polecam dwa na dziesięć.
Lelek. Lelek.
Lelek, no ale nie pochaj się no.
Nie bój się, ja się tylko pytam, czy blask dobry, bo ja bym kupił w sumie, bo na, na Lux chyba też by działał tej.
Dobra, wbijam się tam kurwa. No ale się wjebałem.
To stary, wparowałeś jak Magda Gessler do kuchni, nie? <laughs>
<laughs> Gagarinho.
Wparowałeś jak kurde Lelek w blask, nie? Pa, idzie blask.
<laughs> Jak się wkurwił.
Idzie blask. <laughs> Ej, ja trink... Aha, bo tu są trinkety czy nie ma?
Nie ma.
A, ja myślałem, że nie kupiłem. Ba, a, ale mam blask. <laughs> Ej, w ogóle zbugowało mi się.
O, what?
No.
A mu wyjebał.
Bo blask mam, wiesz? O. Weź mu z blaska przywal. O kurde, widziałeś?
Ja blaska nie mam, ale ci, ale ci jebnę.
Idę po blask. Z blaskiem będę lepiej. I zbugowało mi się. Shina ci dam.
O chuj.
O kurde.
Dobra, idę, idę kupić blask.
No ja też idę po blask.
Dobra, mam blask, mam blask.
Pajak, Lelek się spiął, pa, już puszuje in, inhibitor. Znaczy Nexus.
Ja, jaki kur... Ja, jaki tryhard.
<laughs> Bo on blask ma, wiesz?
Wie, wiesz, no blask, no puszuję jak pojebany dzięki niemu. <laughs>
Jest tu Lichbane, czy nie ma?
Jest.
To ja muszę bla blask sobie kupić chyba najpierw.
Chyba.
Jest? Jest, jest.
Jest.
Dobra, mam. Mam blask.
Ech, chuj.
Jechanka. Z blaskiem to chyba dobre dipsy będę miał.
No kurwa, z blaskiem najlepsze.
<laughs> Wszyscy blaski pokupywali. Ty też masz bla, bla, co masz? Blasko. Dobre to jest, dobre, dobre.
Wiesz co, ja sobie chyba sprzedam buty, żeby mieć jeszcze jeden. <laughs> Jebał was blask.
O, ofensywnie.
Luje. Luj.
A nie uje te. Uje się nie kreskuje, ty. <laughs>
Zyskuję.
O, chłopy, widziałeś z blaskiem? Jak zaorałem?
No, z blaskiem, kurwa. Blask, twój pasy. No G G.
Blask luj, dobry ten.
Blask, luj, dipsy w chuj.
Dokładnie. Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj. Mam, masz blask, nie padniesz. <laughs>
Z blaskiem się nie umiera.
Dobra, mam, czekaj, zaraz mam klatę. O, zabiję. E, e, nie mam blasku.
Ale nie chciałem puszować. O, ale ja mam. Lol.
Nawet nie było blisko. <laughs> Dzięki za grę, był ze mną sfochany Lelek aka Blask <laughs> i Michał.
<laughs> Siemanko.
Do następnego, siemanko. Cześć.